Cześć wszystkim, ja jestem Czerstwy i dzisiaj gramy w Nautical Survival. To jest kolejny taki survival, że sobie mamy łódeczkę. Tą łódeczką po prostu musimy przeżyć ileś czasu. Tak, chcemy ci dać promocję. Jak tu się coś robi? To my byśmy chcieli kupić. Może załogi jeszcze nie, ale większą widoczność, żebym wiedział, dokąd ja mogę w ogóle płynąć. Bo mamy określoną widoczność i możemy sobie poza wypłynąć. Nie ma ku temu jakichś tam przeszkód. Ale no to jest znacznie trudniejsze wtedy, żeby chociażby wypatrzyć, gdzie jest przeciwnik, no bo mimo że my ich nie widzimy, to oni będą widzieć nas. Co my tu mamy? Tu możemy sobie dokupić broń, tak? Kotwicę <laughs> mógłbym wziąć. Okej. Oj. Dobra, gdzie tu jeszcze są jakieś budynki? Tu to wygląda jak szpital warsztat. Tak. To wygląda jak szpital warsztat i nim jest. Oj, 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 oj. Przez to, że ta łódka, no, rzuca nią jak łódką, <laughs> co myślę, że ma perfekcyjny sens w tej sytuacji, no to troszkę trudniej się steruje niż tak jak normalnie się zazwyczaj ludkiem jakimś tam biega. Dobra, jakiś inny jeszcze sklep gdzieś znajdę? Chciałbym znaleźć jeszcze coś innego, żebym wiedział, dokąd ja mógłbym popłynąć jeszcze. Niech sobie jest to steering. Będzie łatwiej kierować tą łódką. No, tu hapeki możemy sobie, oj, podnieść i chyba sobie je podniosę. Nie podniosę, bo nie potrzebuję nawet. Popatrz. O, co my tu mamy? Level up. O, taki lepszy level up. Co my tu mamy? Generator. Na razie nie. Na razie może zainteresuję się, żeby wrócić do tej szopki z bronią, co? Co jest w szopce z bronią? Lara? Tylko że jeszcze i tak mnie na nic nie stać. <laughs> No to będzie trzeba później wrócić. Jak już się troszkę waluty nazbiera.
To jest no, prosta gra, jakby ten gatunek gier sam w sobie nie jest skomplikowany, ale wprowadza o tyle jakiś niuans, że inaczej się steruje tą łodzią i no jest to jakaś odmiana, jakby to nie jest kalka jeden do jednej jakiejś innej gry, tylko no pokazuje coś swojego, jakiś swój zamysł, jakąś swoją wizję. Co byśmy mogli chcieć? Miny? Weźmy sobie miny. Bo chciałbym zobaczyć, jak to wygląda i znikły wszystkie. Teraz jak będzie awans, to już nie będę dostawać umiejek z tego ziomeczka, tylko tam było jakieś takie uniwersalne ulepszenie, że tak powiem. To do tego wrócimy, jak będzie za co. Wow, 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 to już zaczynają strzelać? To już się zaczyna robić poważniej. Po ile są? 70 i niecałe 70, dobra. To z walutą będzie trzeba tu się cofnąć. Niech jest prędkość ataku. Teraz jest pure gaming. <laughs> Dobra. Co tu można wziąć? Tu jest nawet podział na typy wrogów. Ciekawe. Weźmiemy sobie tego deckhanda. Jest dosyć uniwersalny, na to wygląda. Łohohoho, jakieś mieczniki na mnie nacierają. No i teraz możemy albo ulepszać tutaj zasięg zbierania, bo już te główne umiejki naszej bazowej postaci mamy, ale też możemy sobie ulepszać z ziomeczka, którego dopiero co zatrudniliśmy. Wow, to jest krawędź mapy. Wow, ho, ho, ho. Nie ma tu więcej budynków? Prędkość. Prędkość się przyda, żeby uciekać przed co większymi stworkami. Wow, ale ich wymanewrowałem. Dobra, tego nie wymanewrowałem, ten mnie od czoła wjechał kompletnie. Weźmy sobie... Niech zacznie generować i chciałbym jeszcze widoczność podnieść.
Czy to już mi zwiększa zasięg, tak żebym coś nowego mógł zobaczyć? Czy nie? Pick up dwa razy? Niech jest. Przydatna to jest rzecz. Zwłaszcza jak featurem gry jest to, że się ciężej manewruje postacią niż standardowo. No nie ma tu nikogo, niczego więcej. No. No, żeby ulepszać te bronie, to widzę, trzeba mieć dosyć poważną walutę. Dobra, widzę, że zrobienie tego generatora robi bardzo dużą różnicę i było trzeba by to zrobić zaraz od razu, jak mogłem. Ale was tu pływa. Więcej się nie dało? Nawet żółwie mnie atakują, no ludzie. Niech jest zasięg ataku. Co my w ogóle mamy za bazowe? Strzelbę mamy jako bazową. Weźmy sobie lepsze miny, skoro mogłem je wybrać. Ale widzę, że jak się zaczynają pojawiać czy szybsi, czy bardziej zwinni przeciwnicy, to już zaczynają się problemy jak przez taki rodzaj sterowania. Także gra robi jakiś użytek z tego, faktycznie. Oj, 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 ale wy pierzecie mnie. Dobra, potrzebowałbym leczonka. Więcej pieniążków proszę dla mnie generować. Cargo? Ne. Na razie i tak nie mam co tam włożyć. Jeszcze mógłbym mieć na przykład broń, ale sobie i tak nie ulepszę strzelby. Bo to nie są tanie rzeczy, się okazuje.
Ty mi dałeś cargo i tak. Teraz byłby czas kolejnego ludka przytulić. Tak myślę. Nawigator. Czy ja wiem, nie jest taki ciekawy. Otter bazuje na tym, żeby po tym zaciemnionym obszarze pływać. Jakby nie podoba mi się do końca ta idea. Więc przegłoduję, aż się pojawi ktoś bardziej akuratny do moich potrzeb. O, nowy content. Fajnie. Dobra, ale teraz już z bronią nie nadążam, widzę. Weźmy sobie, na jedno mi będzie stać. Chyba że wziąłbym kotwicę. Wezmę strzelbę i wezmę kotwicę. A to tak działa, że... To... <laughs> Dobra, już mi się podoba ta kotwica. <laughs> I tak dosyć robi tych obrażeń. Nie jest taka miętka jakaś, tylko jak złapie stworki, to dosyć ich zgarnia faktycznie. Fajne. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Tak próbuję zarzucić tą kotwicą w tył. O, tak żeby ich, tych co mnie gonią, żeby ściągnąć troszkę. Aj, troszkę za późno. Dobra, co ja tu mam za opcję? Regeneracja hapeczków? Dobrze, poproszę. Czy jest tu ktoś nowy, ciekawy? Nope. To są nadal dwaj ci sami. Tak się spodziewałem, że na tych wysepkach pustych z czasem będzie się odblokowywało kolejne jakieś rzeczy. Nie no, musi być kotwica. Genialna jest. Może nie jako jedyna broń, ale taka uzupełniająca. To jest po prostu świetna. Dobra, będę rzucać kotwicą w krakena. Jep. <laughs> Rzucić rzuciłem, ale jego gluty są troszkę za mocne.
No, ten kraken to mnie wciągnie nosem zaraz. Nie mam takiej prędkości, żeby móc przed tymi jego pociskami uciec nawet. Chociaż jakbym kołował wkoło niego dobrze. O, ta gwiazdka mnie intryguje, może mnie... Aha, to jest level po prostu, dobra. To mnie nie ocali zdecydowanie. <laughs> XOL może nie, bo to jest grubsza kasa. Co ja tu mógłbym zrobić? Mógłbym wziąć cargo i kolejną broń, ale jak wezmę cargo, to nie będzie mnie stać na broń na pewno już. Ale ta regeneracja, którą mam, to tak nawet daje radę. Może coś z tego będzie. No, potrzebuję mieć cargo, żeby móc wziąć ten pulsator, dobra. <laughs> O ludzie. Kiedyś go zastrzelę. Może. Oj. Oj. Teraz już się zeźlił, przez to, że mu macki pourywałem. A może on być nawet łatwiejszy teraz dzięki temu. Jakbym go złapał na takim zasięgu, żeby wisiał mi na kotwicy, to tak znacznie sprawniej to powinno iść. Ale widzę, że mam reroll. Ciap. Bardziej ta mina by mi się przydała w tej sytuacji. Widzę, że jak go dobrze wymanewruję, to druga faza jego jest w zasadzie łatwiejsza od pierwszej dla mnie. Niech jest mina. Na minę co jakiś czas się wbije na pewno. Ciekawy jestem, ile zadaje. Ale chciałem mówić, że ciekawy jestem, ale nie będę tego sprawdzać i <laughs> pierwsze co, to wjechał we mnie. Ło, te plamy też dosyć dobrze karają. Niedobrze. Chodu! <laughs> Świetne to jest. Jeszcze w połączeniu z tą gibającą się kotwicą we wszystkie strony, to jest po prostu złoto. Urzeczony jestem. No nie, ja tu ciągle zaglądam, ale tutaj no nic się nowego nie pojawi.
O! Przeszedłem demo. <laughs> Kraken ubity. Z kotwicy. Bardzo spoko. I możemy sobie wtedy zmienić ekwipunek startowy. Mamy dostęp do innych łódeczek. Uuu! Łódź podwodną nawet można mieć. Ciekawe. No nic, dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Do następnego.